Może jeszcze zadanie ósme z tej strony dwieście dwudziestej trzeciej. Mamy wyznaczyć dziedzinę funkcji. Powiedzmy podpunkt B. Jest funkcja f od x o takim wzorze. Pierwiastek kwadratowy. Pod pierwiastkiem kwadratowym minus dwa x kwadrat plus pięć x plus trzy. Jak wyznaczyć dziedzinę? Mieliście dział własności funkcji i tam wyznaczaliśmy dziedzinę ze wzoru. Jeżeli mieliśmy pierwiastek kwadratowy, to zasada była taka, że to wszystko, co jest pod pierwiastkiem kwadratowym, w tym przypadku takie wyrażenie, taka funkcja, musi być większa lub równa zero. No i na tym polega dziedzina, że musimy rozwiązać nierówność kwadratową. Już wszystko jest na jedną stronę przeniesione, już mamy ładnie uporządkowane od najwyższej potęgi. Liczymy deltę. dwadzieścia pięć, tu może od razu. We wzorze jest b kwadrat odjąć cztery a c. No to tutaj jest a minus dwa, no to będzie dodać dwadzieścia cztery, tak? Bo cztery razy dwa razy trzy jest dwadzieścia cztery. Delta wynosi czterdzieści dziewięć. Wniosek jest taki, że są dwa miejsca zerowe, bo delta jest dodatnia. Szukamy tych miejsc zerowych. Wzory mam nadzieję, że już pamiętacie. Minus b to minus pięć, minus pierwiastek z delty przez dwa a. No i mamy pierwsze miejsce zerowe trzy, bo to będzie minus dwanaście przez minus cztery, trzy. X dwa minus pięć plus siedem przez minus cztery to będzie minus jedna druga, tak? Bo to dwa przez minus cztery minus jedna druga. Wykres minus jedna druga, trzy. W tym przypadku parabola będzie skierowana ramionami w dół, bo a jest ujemne. Tu i tu. Zauważcie, że jest nierówność ze znakiem lub równe. Dlatego zamaluję tutaj te miejsca zerowe. No i gdzie nasza parabola jest równa zero, czy tam wykres jest równy zero lub powyżej zera. No to tutaj jest. To jest ten fragment. I właśnie to jest dziedziną. Dziedzina to będzie przedział od minus jednej drugiej do trzech. No to jeszcze weźmy podpunkt może D. Podpunkt D Mamy trudniejszą funkcję. F od x równa się dwa x kwadrat minus jeden pod pierwszym pierwiastkiem odjąć pod drugim pierwiastkiem dziewięć minus cztery x kwadrat. Tutaj są dwa pierwiastki, no to musimy podać dwa założenia. Pierwsze założenie, że wyrażenie pod tym pierwszym pierwiastkiem jest nieujemne i, tak, symbol i w matematyce tak, i dziewięć minus cztery x kwadrat jest większe bądź równe zero. Rozwiązujemy takie dwie nierówności kwadratowe. No to co robimy? Już jest wszystko na jednej stronie. W tym przypadku jest uporządkowany ten trójmian, te, przepraszam, w tym przypadku mamy nie, niepełny trójmian kwadratowy, no to szukamy miejsc zerowych. Można to robić przez deltę, można sobie gdzieś tu z boku przyrównać po prostu do zera i może szybciej się uda znaleźć miejsca zerowe. Przenoszę jedynkę na stronę prawą i mamy x kwadrat równa się jedna druga, to oznacza, że albo x jest równy pierwiastek z jednej drugiej, czyli jeden przez pierwiastek z dwóch po usunięciu niewymierności z mianownika pierwiastek z dwóch przez dwa, o, lub x dwa równa się minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Robię wykres. Minus pierwiastek z dwóch przez dwa, pierwiastek z dwóch przez dwa. Parabola jest skierowana ramionami w górę. Większe lub równe to jest tu oraz tu, czyli na razie mamy odpowiedź od minus nieskończoności do minus pierwiastek z dwóch przez dwa włącznie, suma pierwiastek z dwóch przez dwa do nieskończoności. No to jeszcze tutaj ten warunek. To znowu, mm, oczywiście można sobie z delty szukać, tylko wtedy byście musieli pamiętać, że a to jest minus cztery, b jest zero, a c jest równe dziewięć. Jakbyśmy chcieli szukać miejsc zerowych z delty, ale w takim prostym przypadku można po prostu sobie tutaj przyrównać do zera i rozwiązać o, w ten sposób, znaleźć te miejsca zerowe. Dzielę przez cztery, mam x kwadrat równa się dziewięć czwartych. To oznacza, że x jeden to trzy drugie lub x jeden, x dwa równa się minus trzy drugie. Minus trzy drugie. Robię wykres. Tak, minus trzy drugie, trzy drugie. Parabola w tym przypadku jest skierowana ramionami w dół, bo a jest ujemne.
Tutaj jest większe bądź równe zero. Może gdzieś tu zapiszę rozwiązanie do tego. X należy od minus trzy drugie do trzy drugie. I teraz, skoro tutaj mamy spójnik i, biorę część wspólną tych dwóch rozwiązań. Z tego i z tego. Część wspólna. Jak nie bardzo wiemy, gdzie jest ta część wspólna, no to kolejna oś liczbowa. I teraz tak, minus trzy drugie, trzy drugie to jest powiedzmy gdzieś tu. To to jest to rozwiązanie. A tu pierwiastek z dwóch to jest około jeden cztery, jeden czterdzieści jeden, czyli jeden cztery na dwa to będzie zero siedem. Czyli tutaj będzie minus pierwiastek z dwóch przez dwa, bo to jest minus zero siedem około, a tutaj będzie plus pierwiastek z dwóch przez dwa. I tutaj z tego mamy sumę przedziałów. No to gdzie nakładają się te dwa przedziały? Te dwa przedziały się nakładają tutaj. I to będzie końcowa dziedzina. Od minus trzy drugie do minus pierwiastek z dwóch przez dwa, suma od pierwiastek z dwóch przez dwa do trzy drugie. Tak w skrócie omówiłem dwa zadania z nierówności kwadratowych. Szóste i ósme. Dziękuję.